Jest git? Kurde, tak blisko. Ja jestem graczem Lola, ja się wstydzę.
Cię pomi- po, pomijam cię zaraz po kolanku.
<laughs> O nie.
A ja? Nie, ja mam lepsze.
Dobra, to ja to mogę.
Chodź, chodź.
Okej. O kurde, to mam tak, że będę tak leżał w sumie. <laughs> Tak, tak.
Jak żaba na liściu.
Witam serdecznie, Krystian Śmiałek, ze mną jest Natalie. <laughs> Witam serdecznie, ja się nazywam Krystian Śmiałek, a ze mną jest aktorka Natalie Wayne, Wayne, Wayne,
Wayne, Wayne, Natalie Wayne.
Wayne. <laughs> Dobrze, Natalia, trochę się zgrywam, ale zaczniemy bardzo poważnie. Twoja branża... <laughs> Nie mogę z tobą poważnie. <laughs> Zaczniemy od tematu po prostu branży.
No.
Zajmujesz się nagrywaniem filmów dla, na strony dla dorosłych. Skąd się wzięło w ogóle taki pomysł? Bo no, nie wierzę, że ty się obudziłaś pewnego dnia rano i mówisz: od dzisiaj to ja będę tutaj gwiazdą, będę Mią Khalifą polskiego internetu.
No nie, może tak nie było, ale gdzieś tam, wiesz, yy, od zawsze lubiłam i kobieco się bardziej tak ubierać i od zawsze chciałam sobie zrobić biust. E, I gdzieś tam też w pewnym momencie z tym moim wspólnikiem sobie żartowaliśmy jakoś ze trzy lata temu, że no, będziemy nagrywać porno, no będziemy na pewno nagrywać porno. E, ale przyszedł taki moment, że pracowaliśmy e, wspólnie w jednej pracy u nas w mieście. Niekoniecznie to była dobra praca ze względu na atmosferę, na kierownictwo, e, ale no cóż, no stwierdziliśmy, że mm, cóż, no trzeba postawić na siebie. No i
Że żarty staną się faktami.
dokładnie, żart, żart ob- obróciliśmy w prawdę, no i poszło.
A jak, wyglą- jak wyglądała pierwsza scena? Wy byliście zestresowani, spięci, czy, czy raczej myśleliście, kurczę, od, od razu jak nagraliście, mówicie, to jest to.
Wiesz, bardziej byliśmy spięci tym, czy to na pewno dobrze będzie na kamerze wyglądać, bo my tylko i wyłącznie we dwoje nagrywamy, więc tak naprawdę to, co się dzieje z drugiej strony kamery, my tego nie widzimy, więc wiesz, jedna scena, trzeba i zobaczyć, czy ona się dobrze nagrała i tak dalej, i tak dalej. Teraz już jesteśmy troszkę bardziej obyci, no ale wiadomo, też zdarzają się takie, e, takie momenty, ale już troszeczkę luźniej do tego podchodzimy, wiadomo, e, i raczej się nie spinamy, nie?
E, A scenariusz na filmach bardziej dostosowujecie do widza, czy do siebie? Chodzi o to, żebyś ty podczas filmu się komfortowo czuła, czy jednak nie, może to mi się podoba, ale widzowi to się nie spodoba, więc tego nie nagrajmy. Jak to wygląda?
Ja dużą uwagę y, kładę na moich y, widzów, natomiast bardzo często jest tak, że wiesz, my napiszemy sobie jakiś scenariusz, ale w międzyczasie oboje go zapomnimy i lecimy na żywioł. I powiem Ci szczerze, że wtedy to chyba najlepiej wychodzi.
Okej, a dużo masz takich filmów, gdzie na żywioł leciałaś?
Kilka się znajdzie. Tak, kilka jest.
No dobra, ale podejrzewam, że branża e, filmów dla dorosłych nie jest na, na całe życie. E, jaki ty masz plan na przyszłość?
Ja bym chciała swoją karierę troszeczkę kilkutorowo poprowadzić. O konkretach teraz nie będę mówiła, bo tak naprawdę tych konkretów jeszcze nie ma.
A jednak pomiziałaś po kolei.
No jednak powiedziałam. <laughs> Konkretów nie ma. To są bardziej jakieś tam moje plany, jak chciałabym to zrobić. Natomiast wiesz, ja też nie chciałabym nie wiadomo jak długo robić to porno, chociaż dobrze się z tym czuję i chcę to robić. No ale wiadomo, no, czas mija, ciało się zmienia, twarz się zmienia, wszystko się zmienia. Ja wiem, że są też ludzie, którzy mm, szukają takich filmów, natomiast wiesz, e, najważniejsze jest, żeby samemu ze sobą czuć się komfortowo. No tak szczerze ci powiem, nie wiem, jak to się potoczy.
Okej. A czy ty zawsze byłaś ekstrawertyczką?
Tak, ja od zawsze jestem osobą, y, która lubi, jak coś się dzieje, lubię dużo gadać, lubię się śmiać, żartować. Y, tak. <laughs>
Właśnie ty mi przypominasz, w sensie ja mam dużo koleżanek, które właśnie są takie, wariatki. I jak ciebie poznałem, mówię, nie no, kolejna z takim charakterem. <laughs> Po prostu hi- to jest hit dla mnie. E, są momenty, jest coś, co jest w stanie cię speszyć?
Mm, zdarzają się takie sytuacje, że mnie coś peszy, wiadomo, no wszyscy jesteśmy ludźmi. E, najczęściej e, peszę się na kamerkach, jak wiesz, e, jestem z jakimś tam panem na tej kamerce, jesteśmy sobie i nagle wchodzi jego żona i mówi, a co to za dziewczyna? A co ty tutaj robisz? A ja wiesz,
Miałaś taką sytuację.
miałam taką sytuację, wyobraź sobie, że kobitka usiadła obok tego, obok tego chłopaka, założyła słuchawki i sobie gadałyśmy, nie? I wszystko było spoko. A on, wiesz, jeszcze on do niej mówi, no przecież ci mówiłem, mówiłem ci, że wejdę.
Ale powiedział prawdę jej, czy wymyślał historię, że jesteś korepetytorką?
Nie, prawdę.
Okej.
Prawdę, nie? Ja, no wiesz, zszokowana byłam, bo to była pierwsza taka sytuacja, nie? No ale speszyłam się mega.
Czy to była najbardziej e, szokująca sytuacja, jaka ci się przydarzyła e, w twojej karierze?
Oj, nie, nie, dużo więcej jest szokujących historii.
To najbardziej szokującą poproszę.
Najbardziej szokującą, wiesz co, najbardziej e, byłam pełna podziwu, e, że dorosły mężczyzna jest w stanie, e, wiesz, sam sobie zrobić dobrze ustami, że tak to ujmę.
Co ty mówisz?
Naprawdę, no. Był w stanie to zrobić. Chłopak naprawdę, no wiesz, widziałam filmiki, także to jest sto procent, że on to zrobił. E, no ale wiesz, podziwiam za gibkość. <laughs>
Ale on ci to wysłał?
No tak.
W jakim celu?
No, żebym sobie popatrzyła, że umie.
Okej.
Może dla niego to jest powód do dumy. Słuchajcie, no bardzo mało osób jest takich.
Czułaś się dumna ze swojego widza?
Znaczy, gratuluję mu gibkości. Jeśli mu to sprawia frajdę, nie mam nic do tego. Słuchajcie, ja nie mam nic do żadnych fetyszy. Ludzie, róbcie co chcecie, co wam sprawia przyjemność i nie ma czego się wstydzić, może tak.
A co podoba się w facetach Natalii?
Mm, bardzo ludziom zauważyłam, że podoba się y, mój sposób bycia.
A co tobie się podoba w facetach?
A, okej, no właśnie, sorry. <laughs> Co mi się podoba, wiesz, imponuje mi w facetach na pewno y, opiekuńczość taka, że wiesz, że ty czujesz się przy tym facecie jak kobieta, a nie, że czujesz się przy nim jak mężczyzna, a on jak kobieta.
Co tobie imponuje? Czyli nie jesteś stroną dominującą.
Absolutnie nie, absolutnie nie. E, no mówię, to lubię czuć się zaopiekowana, bezpieczna, e, lubię dobrą gadkę, wiesz, żeby ona się kleiła, bo tak jak widzisz, no jestem gadułą.
Jesteś.
E, lubię porozmawiać, lubię się uwewnętrzniać, także, także takie rzeczy.
Okej, właśnie jesteś gadułą. Czy często odpowiadasz na krytykę widzów, czy olewasz to?
Wiesz, jak jest jakiś komentarz, który gdzieś tam, powiedzmy, ma jakiś sens, niekoniecznie on jest zgodny z prawdą, ale ma jakiś sens i jesteś w stanie e, argumentami powymieniać się z daną osobą, to, to zdarza mi się. Dosyć często, no, no nie na każdy komentarz, ale wiesz, jak ktoś mi napisze komentarz, ty kurwo, no to wiesz, y, y, no to wiesz, y, to dla mnie y, nie jest żaden komentarz konstruktywny i wiesz, no, no nie ma na to co odpowiadać, bo jeśli y, ktoś myli mm, prostytutkę z aktorką porno, no to nic tylko mu współczuć, bo to jest tak samo jakbyś, y, jakbyś pomylił, wiesz, mm, jakbyś powiedział, że drwal, y, a stolarz to jest to samo.
Ale proszę kulturalnie.
O, nie, nie, nie boli mnie hejt, wiesz, hejt gdzieś tam też e, niesie, nie?
A boli cię hejt?
No bo jednak ludzie gadają, ludzie piszą, podbijają i tak dalej, także hejterzy też są skazani. <laughs>
A wzbudziłaś zainteresowanie kiedyś jakiejś osoby popularnej? Jakiś, nie wiem, celebryta do ciebie na przykład wypisywał, czy próbował się z tobą umówić, czy nie było takiej sytuacji?
Nie zdajesz sobie sprawy, jak, jak duża ilość, nie? Wiesz, też gdzieś tam są osoby z, z influ- ze świata influencerów, z tej takiej, z tych rozpoznawalnych osób, do których, wiesz, na przykład ja napiszę, zapytam o jakąś pomoc, no bo wiadomo, nie jestem w tym świecie jakoś długo, a też pewne rzeczy, no jak nie zapytasz u źródła, to się nie dowiesz tak naprawdę. Są ludzie, którzy mi chętnie pomogą, odpowiedzą, nie oczekując później rozliczenia zbliżeniowego za to, nie? No ale, ale bardzo duża część właśnie znanych osób pisze do mnie, no raczej w jednym celu, nie?
Ale to są osoby z internetu, czy może jacyś aktorzy, muzycy, jakiś może raperzy? No.
Z każdej strony, w ten sposób.
Okej.
Ci powiem, wiesz, może z jakichś tam aktorów znanych takich w Polsce czy coś, to nie, raczej nie było sytuacji, ale myślę, że z tych reszty tej branży, które wymieniłeś, to jak najbardziej.
Naprawdę? Tak. A wymień kogoś.
Nie mogę. Nie, no wiesz, ja jestem profesjonalistką, także każdy, kto do mnie przychodzi, może to nie będzie najlepsze porównanie, ale to jak do księdza na spowiedzi, słuchaj, wszystko zostaje u mnie.
Ci księża też się zdarzali?
I nikt nigdy mi się nie przedstawił jako ksiądz, ale myślę, że nieraz
Okej, a współpracujesz z jakąś agencją, czy od zera sama lecisz z tym, z tym tematem, z tą, z tą branżą?
Jeśli chodzi o, o nas, jak my nagrywamy filmy, to tylko i wyłącznie na razie we dwoje, sami sobie to montujemy, sami sobie to nagrywamy, wymyślamy i tak dalej, i tak dalej. No bo wiadomo, wiesz, żeby też, żeby też kogoś zatrudnić, to to musicie być na to stać. No wiesz, nie zarabiam może im mało, ale na razie staram się inwestować też w bardziej takie rzeczy potrzebne do firmy, nie? I dopóki sobie radzę ze wszystkim sama i nie mam takiej bardzo dużej konieczności brania kogoś dodatkowego, no to na razie staram się robić to wszystko sama ze wspólnikiem.
Czyli Natalia Wayne ma faceta, czy jest wolna?
Natalie Wayne jest wolna.
O, proszę. No dobra, e, wracając do tematu twojej branży, jak z zarobkami? To jest chyba jednak temat tabu. Jak to wygląda? Czy to są kwoty milionowe, sześciocyfrowe, czterocyfrowe, pięciocyfrowe?
Słuchaj, no mam nadzieję, że w tym roku ten pierwszy milion zarobię. <laughs> Trzymam mocno.
O, a jest blisko?
Niekoniecznie może być blisko, ale mam nadzieję, że będzie, wiesz, coraz bliżej. Tak naprawdę, wiesz, jeden dzień może obrócić twoją karierę o sto osiemdziesiąt stopni i wiesz, wszystko masz wywrócone do góry nogami i żyjesz zupełnie inaczej. Zarobki są naprawdę dobre, tak jak mówię, to jest moje jedyne zajęcie, którym na, na dany moment się zajmuję i spokojnie mogę się utrzymać i wiesz, nie żyję jakoś biednie. Nie chcę też, wiesz, tutaj... Mm...
Mieszkasz w Łodzi, także... <laughs> Nie no.
<laughs>
Nie, dobra, taki przytyk, sam jestem z Łodzi. Dobra, to co z tymi zarobkami?
No. Mm. Zarobki są naprawdę spoko. Na razie, wiesz, yy, myślę, że moje zarobki nie przekroczyły trzydziestu tysięcy złotych miesięcznie, już tak nazwijmy to konkretnie.
Myślę, że więcej.
Na razie nie, na razie nie, wiesz. Yy, tak jak mówię, no strony, yy, strony z filmami dla dorosłych płacą za wyświetlenia. No wiadomo, tych wyświetleń też musi być dużo, do tego kamerki i mówię, to jest tak, jeśli chodzi na przykład o kamerki, to ten biznes jest bardzo zależny po prostu od widzów, tak? Jednego dnia może być tak, że ja na kamerkach zarobię pięćdziesiąt złotych, a na drugi dzień może być tak, że ktoś przyjdzie i ja zarobię pięć tysięcy złotych, nie?
No dobra, ale czy na początku kariery spodziewałaś się takiej kwoty, czy wyższej, jaką masz teraz średnią?
Niższej.
Niższej.
Niższej się spodziewałam, ja byłam w szoku. Ja byłam w szoku dużym.
A jak z fanami u ciebie? Są jacyś, trafiają się jacyś natrętni fani?
Wiesz co, ciężko to nazwać natrętnymi fanami, ale miałam też, to bardziej miła taka sytuacja, że chłopak po filmie wyczaił, gdzie mieszkam i na święta bożonarodzeniowe napisał do mnie: słuchaj, za bramę masz wrzucony prezent, idź po niego, nie? Ja taka, wiesz, przyczajona, wystraszona przez te drzwi patrzę, no nikogo nie ma, ale patrzę, jakiś wór leży, nie? No to idę. Patrzę, a tam taki wielki miś, nie? Ale też na tyle spoko chłopak się zachował, że wiesz, ani nie czekał na mnie pod tym domem, ani nigdy więcej już tam nie przyjechał. Może przyjechał, ale ja nic o tym nie wiem, wiesz, nigdy nikogo nie spotkałam namolnego, ani nic takiego, także jak na razie jest spokojnie.
A zdarzyło się, że ktoś cię rozpoznał na mieście i prosił o zdjęcie, albo może w drugą stronę negatywnie się wypowiadał?
Ani nie, ani nie negatywnie, ani nie pozytywnie.
Prosto w twarz?
Jeszcze nikt do mnie nie podszedł tak e, stricte, o, poznałem cię, chodź, zrobimy sobie zdjęcie, tylko e, zauważyłam, że ludzie się peszą, widzę, że mnie zauważają, ale peszą się i najczęściej to jest wiadomość, o, widziałem cię, mogę podejść zrobić sobie zdjęcie, albo o, byłaś tu na gali, mogę zdjęcie, wiesz, o co chodzi. Dla mnie luz, także jak macie ochotę, zapraszam, nie gryzę.
A poruszyłaś już ten temat gali, także zapytam. Często się ostatnio widujemy na jakichś wydarzeniach sportowych czy freak fightowych, freak fighterowych, freak fightowych.
Mhm.
Eee, jak to wygląda? Ty masz jakieś propozycje? Robisz rekonesans? Jak to wygląda? Czy czysto po prostu hobbystycznie dochodzisz?
Wiesz, moja branża troszeczkę w inną stronę idzie i, i że tak to ujmę, mordobicie dla mnie nie jest wskazane, bo jednak swoim wizerunkiem gdzieś tam, swoim wyglądem pracuję. Natomiast wiesz, nie zastanawiałam się nad tym ani razu konkretnie. Jak byłaby propozycja, dopiero bym na ten, na ten temat myślała, ale wiesz, kurczę no.
To cię irytuje.
Nie no, chyba nie ma raczej takich ludzi, co mnie irytują. Wiesz, ja mówię, ja raczej kobiety staram się traktować, e, wszystkie kobiety, tak wiesz, bardziej ze wsparciem, nie? Powinnyśmy się trzymać razem.
No tak, ale ostatnio na Twitterze tam chyba była lekka zaczepka w stronę Julii Żugaj.
Wiesz, no jak tak jęczałaś, Julka, że nie ma tam, że nie ma tam dla ciebie jednego biletu, no to zawsze możemy iść do oktagonów, to jest za darmo, przyjdziesz.
Ej, ale, ale,
<laughs> Nie, ale oczywiście to są żarty, nie? Żeby tutaj żadnej zaraz dramy nie było.
ale, ale to by było mocne, słuchaj, no, aktorka z <laughs> filmów dla dorosłych z dziewczyną, która ma content family friendly. No, to byłoby, ze, to byłoby zderzenie po prostu nieba i ziemi.
O, proszę cię. No dokładnie, dokładnie, to tak jakby na ostatniej gali wygrał na jednej gali Darolew i Najman, to też hit.
Nie no, to, to, to mocne, mocne, ale dlaczego ty w ogóle jej tak odpo-, bo ty jej odpo- odpowiedziałaś, albo wy macie wspólne konto chyba z twoim wspólnikiem.
Nie, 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 to jest moje konto twitterowe.
A, okej, okej. No to odpowiedziałaś jej e, jednak na tym, w tym, na tym Twitterze. W jakim celu?
Wiesz, no słuchaj, no nie dość, że dostają, dostają ci influencerzy te bilety za darmo i tak dalej. I dla mnie to było takie trochę niesmaczne, że wiesz, dostałaś te bilety i tak dalej, to jeszcze na forum ogólnym piszesz, że Fame jest lepsze w obsłudze, bo zawsze dostajesz bilety i pay-per-view, a tutaj nie dostałaś jednego biletu i wielka drama. Wiesz, ja myślę, że taką osobę stać na to, żeby te bilety sobie nawet gdyby kupić i wiesz, i nie trzeba z tego robić dramy, a wiesz, no... No nie wiem, ja uważam, że jak dostajesz powiedzmy coś za darmo, no to chociaż no ciesz się z tego, jeśli nie chcesz tego kupić, nie?
A co było najbardziej wartościową rzeczą, którą ty dostałaś za darmo?
Co było najbardziej wartościową rzeczą, którą ja dostałam?
Bilety na High League?
<laughs> Wiesz, to też było bardzo miłe, że, że któryś z moich widzów po prostu wygrał bilety i mi je dał. Bardzo miło i bardzo dziękuję. Ale największą pomoc, jaką dostałam <laughs> dotychczas, to chyba, chyba pomoc a propos napraw mojego samochodu.
O, <laughs> to mega miło, faktycznie naprawy są kosztowne.
Są kosztowne, ale wiesz, często jest tak, że ciężko jest jakąś część znaleźć czy coś, a, a ja wiesz, jestem jednak kobietą, niekoniecznie interesuję się motoryzacją w takim stopniu, że co jest w środku w tym aucie, bardziej kręci, kręci mnie driftowanie, latanie bokiem i tak dalej, i tak dalej, niż takie rzeczy. No i wiesz, jednak jako kobieta czasami tej pomocy potrzebuję. <laughs>
No dobra, e, poruszyliśmy trochę teraz temat luźny, czyli jakiejś tam pomocy, fanów i tak dalej, ale wróćmy do tematu jednak tych filmów dla dorosłych. Jaka była reakcja twoich znajomych, twoich bliskich, jak się dowiedzieli, że ich tutaj mała Natalii e, no w taką stronę idzie?
Wiesz, jeśli chodzi o znajomych, zacznijmy od znajomych. W sumie to i znajomi, i rodzina tak samo zareagowali. E, Moje najbliższe koleżanki, przyjaciółki stwierdziły, że wiesz, no ja nikomu krzywdy nie robię. To, że ja wstawiam takie filmy w internet, to jest tylko i wyłącznie moja sprawa. Ja nikogo tym nie krzywdzę, nikogo nie zmuszam do oglądania, wiesz, nie nagabuję nikogo, ani nic takiego. Także ja no mówię, nikomu krzywdy nie robię. E, Prawdziwi tacy moi znajomi, w sumie tylko tak naprawdę okazuje się, że tylko takich miałam, ze mną zostali. E, Rodzina w ten sam sposób, wiesz, że to jest moje życie, żyję się raz, mam prawo je przeżyć tak jak chcę. No i tak robię.
Czyli nikt cię nie zawiódł? No nikt, nikt jakby, no czy, czy nikt cię nie zawiódł swoją reakcją?
No nie, no nie. Wiesz, ja też nie jestem osobą, która ma jakoś nie wiadomo jak dużą, jak, jak duże grono bliskich osób. Bo ja raczej mam małe grono bliskich ludzi, ale prawdziwych. Wiesz, a jakieś tam zdanie moich znajomych, takich dalszych czy coś, no to tak średnio mnie interesuje, może tak. Ludzie, których zdanie mnie interesowało, zareagowali na to pozytywnie, może ciężko w to uwierzyć, ale naprawdę reakcja była pozytywna.
No mi jest bardzo ciężko w to uwierzyć, bo ja co prawda w takiej branży nie pracuję, ale też działam w internecie i czas zdarzyło się, że się zawiodłem na niektórych osobach, więc myślałem, że jak ty w bardziej kontrowersyjny sposób się pokazujesz, to jeszcze na większą skalę to było, więc zaskoczyłaś mnie naprawdę w tym momencie.
Nie no, wiesz, może mi kłamią prosto w oczy. <laughs>
Miejmy nadzieję, że nie.
Nie, nie, wątpię, naprawdę, wiesz, nie ma problemu z tym, żeby ktoś się ze mną na mieście pokazał, ludzie się mnie nie wstydzą, ani nic takiego, także, także uważam, że wiesz, to co mi mówią na ten temat jest prawdziwe.
A uważasz, że Polska jest zamkniętym krajem jeszcze na takie tematy, czy, czy już jest w miarę to, wiesz, no, normalizowane?
Wiesz, to temat, to jest takie pytanie raczej z jedną odpowiedzią, nie? I wszyscy sobie zdajemy z tego sprawę. No, Polska jest bardzo zamknięta, zamknięta na takie tematy, natomiast uważam, że coraz bardziej to się zaczyna rozwijać, coraz częściej jest e, mówione o takich sprawach w różnych miejscach, czy to w radiu, czy to w telewizji, e, czy to na jakichś innych wydarzeniach i, i myślę, że wiesz, z roku na rok będzie to coraz bardziej mm, popularne, powszechne, e, mniej dziwiące w ten sposób.
No i tego ci życzę, żebyś otwierała się tylko, nie tylko na rynek polski, ale i zagraniczny i, i cóż, dziękuję za wywiad.
Również bardzo dziękuję.
Pewnie się widzimy niedługo, bo jesteśmy z jednego miasta, także <laughs> dziękuję bardzo, dzięki.
Pewnie, że tak. Dziękuję bardzo. Dziękuję.